Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem dzisiaj chciałbym dla Was podsumować wiadomości na temat obcej rasy, która pojawiła się w rosyjskiej produkcji filmowej Przyciąganie. Pojawienie się tych kosmitów na Ziemi było z jednej strony stricte przypadkiem, a z drugiej celowym działaniem jednego z przedstawicieli ich rasy. Odgórnie gatunek ten posiadał prawo zabraniające się kontaktowania z gorzej rozwiniętymi cywilizacjami. Aczkolwiek Hekon, dowodzący statkiem badawczym Solis, postanowił przybyć na naszą planetę, aby udowodnić, że jesteśmy gotowi na kontakt. Jego celem była spokojna obserwacja poczynań ludzkości, jednak deszcz meteorytów uszkodził kamuflaż statku, który w następstwie został wykryty przez lotniskowiec Kuzniecow i zestrzelony przez rosyjskie siły powietrzne, co według mnie, zważywszy na zaawansowaną technologię, jaką dysponowała ta rasa, było trochę nielogiczne. Przecież musieli posiadać jakieś bariery ochronne, o których nawet wspomniał jeden z pilotów dokonujący ataku, gdyż myślał, że to siły NATO. Rasa ta była, tak jak o sobie mówili, ludźmi pochodzącymi z innej gałęzi drzewa. Możemy więc spekulować, że w uniwersum tego filmu ludzkość pochodzi z kosmosu, gdzie rozwija się na różnych planetach w odmienny sposób. Byli bardzo zaawansowani technologicznie, a całość swojej technologii opierali na wodzie. Zarówno w medycynie woda służyła do leczenia ciężkich obrażeń, jak i była używana m.in. w napędach statków. Wodne generatory napędzały m.in. statek badawczy, dlatego też po zestrzeleniu pobierał on wodę z otoczenia. Posiadali zaawansowaną sztuczną inteligencję, czego przykładem był statek Solis, posiadający niezależność i operujący wieloma robotami strzegącymi pojazd. Sama rasa kosmitów na Ziemi poruszała się w specjalnych kombinezonach, które wczepiały się w biostrukturę organizmu w prawej ręce. Z tego też powodu ci ludzie z gwiazd mieli specyficzne blizny. Struktura skafandru była wykonana z nanocząstek i oferowała m.in. zwiększoną szybkość, wytrzymałość, jak i siłę. Pochodzili z gwiazdozbioru Bliźniąt, oddalonego od Ziemi o 47 lat świetlnych. Potrafili pokonywać takie odległości dzięki zaginaniu czasu. Służył do tego przedmiot, który nazywali shrinkiem. Dzięki tej technologii byli również nieśmiertelni i nie znali uczucia śmierci. Hekon, przebywając na Ziemi, wyczuwał stan zdrowia zwierząt i ludzi. Był nawet zainteresowany uczuciem umierania, które towarzyszyło paleniu papierosów. Nie znał dobrze nam znanych emocji, nie wiedział, co to smutek, strach czy też szczęście. Jednak wystarczyła chwila na Ziemi, a zaczął budzić sobie te ukryte emocje. Pod względem anatomicznym był bardzo zbliżony do ludzi z Ziemi, nie posiadał jedynie linii papilarnych i potrafił przekazywać swoje myśli i wspomnienia za pomocą dotyku dłoni i czoła. W ten sposób pokazał głównej bohaterce świat, w jakim żył i się wychował. Była to planeta zbliżona do Ziemi, porośnięta roślinnością i pokryta licznymi źródłami wody, które za pomocą sztucznej grawitacji unosiły się w powietrzu. Technologia tej rasy generowała wokół siebie liczne impulsy elektromagnetyczne, dlatego też wszelki sprzęt, taki jak telefony komórkowe, był zakłócany, jeśli znalazł się blisko statku. W ramach ciekawostki, sztuczna inteligencja statku Solis, zgodnie ze zbieranymi przez tysiąclecia danymi o ludziach na Ziemi, sugerowała, że Ziemianie wyginą za około 600 lat, miało być to spowodowane wyczerpaniem surowców naturalnych. Obcy nie decydowali się na kontakt, głównie przez destrukcyjną naturę Ziemian. Podali nawet przybliżone dane, że w ciągu 5000 lat wymarło 4 miliardy ludzi i prowadziliśmy ponad 15 tysięcy wojen.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!